Siema, ja jestem Frasti i witam was w kolejnym odcinku z FNAF Coop w Roblox i jestem znowu z Fjortenem.
Siemaneczko, mordeczki, elo elo.
I mam nadzieję, że dzisiaj nam się uda przejść tą noc.
No właśnie, my dzisiaj gramy trzecią noc, będzie mega, mega ciężko, więc naprawdę warto obejrzeć. I chciałbym jeszcze na starcie podkreślić, abyście właśnie stawili Frastiemu łapkę w górę, bo pod ostatnim odcinkiem tam wbiliście mu z 15, więc no teraz przydałoby się 16 rekord zrobić.
Yes.
Dobra, 16, robimy to. Robicie to, a będzie kolejny odcinek.
Dobra.
Jak nie wbijecie, to nie będzie.
Powiem wam, że warto obejrzeć ten odcinek, bo właśnie od trzeciej nocy zaczynają się już robić dymy niezłe.
Chica już zeszła. Chica już zeszła ze sceny. O, i Bonnie zszedł.
No właśnie widzę, chłopie, co tu się odwala, a to dopiero początek odcinka.
Pewnie Foxy będzie nas mega atakował.
Bo niego też już nie ma.
No.
Weź, ja tak będę patrzył bardziej pod lewe drzwi, okej?
Czyżby tej nocy się rusza Freddy?
Nie wiem. Foxy na pewno, ale Freddy to nie wiem, już będzie przewalone, jak tak stanie. Ja.
Wydaje mi się, że trzeciej nocy się ruszał Freddy, ale no. Jak będziemy się na nich patrzeć, to wiesz, to po prostu...
Chłopie. Ty idziesz na generator, tak? O kurde!
Tak, ja będę szedł. Co?
O kurde!
Co?
Ja nie... Za nami jest Bonnie. Ja pierdzielę. Ej, gościu, stoisz. Kumasz, co się stało?
O, Chica też jest! Co się stało?
Weź, że jakby ten Bonnie był tam w tym schowku jakby, tam po lewo. A ja wyszedłem na scenę i on mi tak wyszedł praktycznie, że przed twarzą.
A.
Ej! Czemu drzwi otworzyłem? Albo się otworzyły.
No, co ty robisz?
To nie ja!
Zabiłbyś nas.
Ej, ale to nie ja, serio! Ja nie otwierałem drzwi. Ktoś nas troluje.
No, duchy chyba.
Ej, ale serio, mi też się otworzyły drzwi.
Jezu, przestraszyłem się ciebie.
Dobra, weź. Ej, ale serio mi się też te... Ja się przestraszyłem, bo praktycznie na twarz mi Bonnie wyleciał i...
Ale od tej już będzie ciężko. Jak to musiało wyglądać w ogóle.
Przynajmniej teraz nie zrobisz tak jak w poprzednim odcinku, że podchodzisz do animatronika.
Tak.
Zobaczmy sobie, tutaj macie Chikę, tu macie Bonniego, no i da!
O, Freddy się ruszył.
Co?
Freddy się ruszył.
Nie, to serio on w trzeciej nocy jest? Ja myślałem, że ty sobie jaja robisz.
Nie.
Ok.
Trzeba go szukać teraz na kamerach.
A jak z Foxym?
Foxy nie wychodzi na razie, ale ja nie widzę Freddy'ego. Ale wydaje mi się, że w tym FNAFie Coop nie trzeba patrzeć na Freddy'ego, bo on jest w schowku, uważaj.
Ej, a co? Właśnie nie wiem, jak z Freddym będzie. On też podchodzi do drzwi, czy jak?
Tak, on jak jest tam w kąciku przy drzwiach, nie? Bo Chica jest tam gdzieś w łazienkach.
Ale to trzeba wtedy już zamknąć, czy jak on pokaże się tak jak Chica?
To wtedy tak, to wtedy trzeba zamknąć.
Ha. Nie wiedziałem, że on musi być w kąciku.
O, Chica tu jest. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tylko nie mogę go namierzyć teraz i to jest niefajne.
No nie wiem. U mnie to...
A wiesz, co będzie najgorsze? Jak nam się zepsuje generator, a i będziemy mieli kogoś pod drzwiami i z drugiej strony... Tu jest Chica, więc ja nie pójdę.
Dobra.
Czekaj, uważaj!
Idź na z drugiej, idź z drugiej, bo niego nie ma.
Dobra, pójdę tędy.
Nie, wszedł, wszedł Bonnie. Gdzie ona jest? A, ona stoi tu.
Ja nie wiem, gdzie jest Freddy, to jest problem. A, dobra, widzę Freddy'ego, widzę Freddy'ego. Jest git.
O kurde, Chica już nas atakuje.
Idziemy naprawić.
Mnie Chica już atakuje, więc mam przewalone. Ej, ale wiesz szczerze, co powinieneś zrobić?
Powiedz mi, z której strony mogę wejść.
O kurde. Nie ma Bonniego, jakby co. Nie, czaj. Nie, stoi pod drzwiami.
Freddy się ruszył. Freddy się ruszył.
Nie ma Chiki.
Jest Bonnie?
Chiki nie ma. Chiki, Bonnie jest pod drzwiami. Chiki, idź od Chiki.
Kurde, ale jestem otoczony, nie mogę przejść, wiesz?
No od Chiki jedynie możesz, bo Bonnie cię zabije od razu.
Wiem, a Bonnie nadal pod drzwiami jest?
Tak, tak, cały czas kampi i czeka na ciebie, chłopie. On chyba wie, że tam poszedłeś.
Freddy jest w łazienkach, więc...
Dobra.
O Jezu, ale prawie dostałem... Myślałem, że Chica idzie.
Dawaj, idź do mnie, no bo widzę cię.
Dobra, idę, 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 idę. Ale Freddy...
Dobra, poszedł Bonnie.
Mam nadzieję, że Freddy się nie tepnie teraz na korytarz, bo byłoby...
A! Ja pierdzielę!
Co to było?
Foxiego w ostatniej sekundzie kliknąłem na drzwi. Bo nie patrzyliśmy Foxiego w ogóle.
Fort, ale fort.
Ja nie patrzyłem.
Serio?
Tak, za... O kurde!
O.
Co jest?
Ej, mamy przewalone, bo mamy 47%.
No dlatego musisz patrzeć na Foxiego, żeby nie zżarł nam, bo on będzie podrał po na raz. Kumasz, nie możemy Foxiego dopuścić. Musisz naprawdę być uważny na niego, bo Foxy to jest nasz najgorszy wróg. A to Chica, dobra.
No i Freddy, jeśli się zbliży do drzwi.
Dobra. Uff, nie świeć aż tak długo. Dobra. Lepiej nie świecić za bardzo, tylko się wychylać, wiesz? Bo to też pobiera procenty, jak z drzwi tak się wychyla. Znaczy, jak z drzwi się wychylasz, to jest łatwiej.
No, tylko że gorzej jak ci wyskoczy jakaś Chica na...
Ale nie możecie zabić tego, jak będzie tak się lekko wychylisz z drzwi. Bo on nie wchodzi tak przez drzwi, tylko obok przechodzi nich.
Trzeba patrzeć długo na Freddy'ego, żeby się nie ruszał i na Foxy'ego właśnie.
Patrzysz na Foxiego. Ej, Chica jest pod drzwiami. Jakby w sensie pod drzwiami tam, uważaj. Patrz się na drzwi, Chiki. Bo ona jest za tobą, dosłownie. Patrz, patrzcie.
Ja mam nadzieję, że ona tu nie wejdzie teraz.
No właśnie ona jest za tobą, więc w każdej chwili może.
Spoko, ja patrzę, tylko ja też na Freddy'ego i na Foxy'ego patrzę.
Kurde, bo ja się boję, że ty zginiesz. Ej, gdzie on zniknął?
Jak wejdzie nam do biura, to oboje zginą.
Jest, jest!
Wow.
Zapal, zobacz, czy poszła.
Już. Poszło. Nie,
Dobra, i patrz na Foxiego, bo on coś gada.
nie ma, nie ruszył się.
Kurde, oni nas za bardzo atakują, my przegramy od baterii.
Właśnie, oni... Właśnie, ja właśnie się... Ja właśnie miałem takie przeczucie, że my nie zginiemy od animatronika, w sensie zginiemy, ale że nie zginiemy jakby tak, że tam wejdą do biura albo coś, albo przy generator, tak że
Poszedł. Staraj się jak najmniej palić światła, tylko wychylać się. Bo my mamy deda już znowu, bo oni mnie... Kurde. Przewalone. Co?
trochę tak.
Ja pierdzielę, znowu atakuje.
Jest tam?
No, mam Bonniego.
Bo on jakiś agresywny się stał.
Poszedł, dobra.
Ej, może to zrobimy.
Ale strasznie szybko odchodzi teraz.
Może to zrobimy.
Chłopie, on od razu odszedł. Tylko patrz naprawdę na Foxiego. On raz przyjdzie i już mamy na pewno pewną przegraną. Jak raz Foxy przyjdzie. Bo on teraz nam zabierze z 5 czy 10%. Więc Fox...
Spoko, ja patrzę na Chikę.
Ej, nie wiem, czy damy radę tą noc przyjść.
Idzie, idzie. Spróbujmy, jak to zrobimy za pierwszym razem.
No wiem, masz Chikę praktycznie, że pod drzwiami, więc patrz.
Wiem, wiem. Ja patrzę dużo na Frediego, żeby on się nie ruszał, bo jak on nam przyjdzie pod drzwi, to też...
O kurde, ej, patrz tylko Chikę, bo ja nie mogę ci patrzeć Chiki, bo ja mam Bonniego.
No.
Jakby co.
Dobra.
Żeby ci nie Chica nie wyskoczyła, bo ona to 5 sekund i giniesz.
O kurde.
Dobra.
Słabo jest.
No.
Czwarta AM. Musimy mega oszczędzać procenty.
Mnie Bonnie podjeżdża, więc słabo.
Oszczędzamy mega.
Ja chcę. Oh man. Piąta.
Może damy radę.
Znaczy, proszę Foxy, proszę Foxy, patrz.
12%.
Bo dead.
Patrzę.
Foxy, Foxy. Nie świeć, staraj się nie świecić, serio. Nie świeć w ogóle, już. Tylko sprawdzaj drzwi. Tak bokiem. Bo...
Nie!
O.
Śmieć się ruszył.
O dobra, to Chica jest, to już myślałem, że... Dobra, u mnie nie ma Bonniego, u ciebie jest tylko Chica trochę wychyl. Patrz Chikę. Kurde, 7% mamy.
Ja teraz nie wiem, gdzie jest Freddy, tak szczerze. Ale chyba wiem, gdzie jest.
Trudno. Ale nie ma go, więc git. Staraj się oszczędzać, mordo, proszę. Jest! O nie! To jest GG. Proszę, nie ma.
Jeszcze nie.
Ja nie mam Bonniego. Nie, idzie, teraz zaczął iść powoli.
Nie ma jej.
Ale Bonnie.
Nie rób nic, proszę.
Proszę. A nawet jak Bonnie będzie? Musimy. Nie, nie, nie pal światła. Chwila prawdy.
Nie pal światła. Poszedł Bonnie sobie.
Jest!
Yo!
Jest! 1%!
1%!
1%! Ja!
Nie, no super.
Nie wierzę w to.
Zarąbiście.
Ale fart, jakby to przeszliśmy.
Och, no wiem. Straszne szczęście. No to idziemy do wygranej.
Teraz musimy bardziej oszczędzać te procenty, nie?
A my mamy teraz czwartą przechodzimy, bo jeszcze dwie noce jednego tego.
No,
Ja.
no ale jakoś szybko nam się to No.
Jak przejdziemy, to jeszcze jeden odcinek nam zostanie z dwoma nocami.
Nie, bo jest 7 w tym FNAFie.
Jak to?
No, no.
Powaga? Aha, no to będzie jakaś dodatkowa noc. <laughs> Nie wiem.
Dobra, nie, no musi być szósteczka, no.
Wow, 21.
21!
Bo co każdą noc się dostaje więcej.
No, B.
Nice, nice. B jak za zwykle.
Oni sobie, tak, oni sobie z nas żartują teraz.
No wiem. My tutaj, kurde, tak kozaczyliśmy w tej rundzie.
Na to wygląda. No, daj nam B.
Uch, dobra, jest dobrze.
Ja jestem ciekawy, jak tutaj wygląda FNAF 4.
No, dowiemy się tego. Ja wiem, jak wygląda, ale nawet pierwszej nocy nigdy nie umiałem przejść. Serio.
Naprawdę?
Pierwszej nocy nie umiem przejść. No, zobaczymy. Kiedyś na pewno zagramy z widzami.
Dobra, noc czwarta.
Ja mówię, 16 łapek w górę i pewniak, że tego, Frasti nagra nowy odcinek.
Tak, dobra, nagrywamy.
Chociaż zgaduję, że jak będzie tak z 10, to też nagra, ale no pewniak. Dobra, lecimy. Uff, masakra.
Nie wiem, czy nagram, bo zobaczymy, no.
Na 16 to ja tam zgaduję, że na pewno nagrasz, bez motywację, dobra. Dawaj, bo teraz musimy... Nie, ja po prostu chłopie nie wytrzymuję psychicznie, jak teraz tak myślę, bo mi się już nie chce przechodzić nawet tej czwartej nocy, to jest takie ciężkie. Staraj się też trochę oszczędzać na tych kamerach, żeby tak nie jechać po nich jakoś mega. I nie zapalaj światła po bokach za bardzo drzwiach. Serio, tylko jak będziemy musieli na szybko coś sprawdzać. Ale tak, to nie ma co.
Foxy już zaraz dam, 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 duje. Chiki nie ma.
Wiem. A jak on sobie śpiewa, to coś oznacza? Na przykład on śpiewa zjem cię zaraz fiorten.
Nie, po prostu. No, możliwe. Na Freddy'ego trzeba też dużo patrzeć, bo on jest...
Nie wiem.
Oj, poszedł sobie, super.
Freddy? Nie.
No, tak. Co?
Aha.
Co jest?
Naprawiaj.
Nie.
Czemu papeta słyszę?
To nie Puppet, to music...
Aha, bo to... Aha, bo nie wyłączyliśmy telefonu. Ja pierdzielę!
Co jest?
Podjeżdżają mnie już wszyscy.
Co?
Pod drzwiami już stoją.
Co? Jak?
Kurwa.
Dobra, naprawiłem. Tylko ja nie wiem, od której strony mogę wejść.
Bonnie. Nie, bo kurde, od żadnej za bardzo teraz. No, bo mnie dwóch podjechało.
Patrz na Foxiego. Ej, bo Freddy jest w łazienkach jak coś, więc jest jeszcze daleko. Patrz, na Freddy'ego też patrz.
Ja mam dwóch w drzwiach.
Freddy idzie!
Chica poszła. Chica poszła. Od Chiki możesz iść. Jedynie. Foxy, kurde!
Nie.
Foxy zaraz...
Foxy wyszedł, no.
No wiem, ale szybko od Chiki jedynie możesz iść.
Freddy zaraz w holu będzie, więc uważaj.
Ej, my mamy deada praktycznie, że pewnego moim zdaniem. Bo strasznie długo stoją. Dalej stoi. Dobrze, że idziesz. Sprawdzaj Foxy'ego. O dobra, poszedł. Foxy? Jak z Foxym? Bo Foxy jest strasznie już gotowy.
No, jeszcze nie wystartował.
Na pewno zaraz wyjdzie. Sprawdzaj Foxy'ego, please. Bo ja się boję.
No, sprawdzam. Dobra, plan jest taki, nie sprawdzać Freddy'ego. Na razie.
Ej, ale jak odpalisz kamery, to od razu Foxy jakby wystartowuje, czy jak to działa? Bo tak mi się wydaje, że tak działa tutaj.
Po prostu, on sobie wystartuje, kiedy chce.
Tak?
No.
A mi się wydaje po prostu, że... I tutaj zacznie tak...
Jak odpalam kamery, to go tak zdezaktywuję trochę, żeby...
Ja pilnuję drzwi, chłopie. Trzymam praktycznie, że cały czas na close door. Tylko patrz też tam.
Chica też jest.
Nie zapalaj światła. Nie zapalaj światła tylko.
O, Chica!
Staraj się nie zapalać.
Tak, ale Chica tu zaraz będzie, więc...
No to po prostu możesz się... Jest! Tylko zapalaj światło jak właśnie...
Nie, Freddy jest w holu, mamy przesrane.
Czemu tam się coś świeci? Ja pierdzielę. Weź sprawdzaj.
Mamy przesrane. Freddy jest w holu.
Gorzej jest z Foxym, którego nie patrzysz.
Nie, gorzej jest z Freddym, uwierz mi, on tak długo siedzi. Jeszcze raz się zaśmieje i on będzie pod naszymi drzwiami.
Oh man.
Więc to jest...
Ale to będziemy to słyszeć, to git. To nie trzeba się chyba na niego patrzeć. Czy trzeba?
No jak na niego patrzysz, to jakby on dłużej będzie iść do tych drzwi.
Ale to chyba na kamerach.
No na kamerach właśnie.
Kurde. U mnie jest totalna czystka aktualnie. W ogóle Bonnie nie idzie. Foxy. Coś się...
Diri dom dom.
Foxy. Ja się boję Foxy'ego, w sensie już nie chodzi o same jego bieganie, tylko o to, że on może po prostu strasznie dużo baterii.
Nie jest dobrze. Oj, nie jest dobrze. Ale chyba lepiej z baterią w tej nocy, tak szczerze.
Wiem, że nie jest dobrze, wiem o tym. Ale nie jest też źle. Ej, bo Foxy chyba...
Nie, nie, ja patrzę.
W sensie on wygląda, jakby się jeszcze bardziej wychylił.
Może już jest gotowy do biegu. Trzymaj na tym przycisku.
Nie wiem, jak się tak patrzysz na niego, to on nie biega. Ale no...
No wiem, dlatego patrzę.
Ciężko, ciężko, powiem szczerze, widzowie.
No, ciężko.
<laughs> Ale gościu, bo się tak za chwilę patrzę na jakby na ten guzik i na drzwi i ja się boję, że on patrzył właśnie tam w drzwi, nie na guzik, to on zacznie biec i nie zdąży. Teraz Bonnie zaczął mnie raszować trochę.
Oj,
Okej.
mamy trzecią i 50%, czy jest dobrze?
No. Nie licząc tego, że już się wkurzył Bonnie.
Serio?
Ta. Poszedł! Ho, ho, ho. No i bardzo dobrze. Już za długo to on u mnie nie stał.
Ale Chica też.
Ty to masz gorszą sytuację, powiem szczerze. W sensie, masz gorzej, sprawdzasz i kamery, jeszcze Freddy'ego, Chikę, a ja tylko Foxy'ego i Bonniego, ale wiesz, dla odcinka.
No bo mam Bonniego, muszę patrzeć. No, dla odcinka, czego się nie robi.
Ty, jak na razie strasznie dobrze nam idzie z baterią.
No.
Już mamy trochę po trzeciej, a 50%. Ale nie będę zapeszał, nie zapeszam, nie zapeszam.
Freddy się zbliżył. Bardziej.
O kurde, żebyś to tylko...
A nie, to Chica, to Chica.
Co jest? Się zbagował.
Kto?
Nie, Bonnie, przez chwilę.
No nie!
A, serio?
Nie na sobą ja tak
Powaga. Czemu?
Jest tam? Nie ma.
Nie, poszedł. Hu, hu, hu. Jest, nice.
Pan jem. I 40%.
Jest. Tylko proszę Foxy, pamiętaj. Nie chcę, żeby mi nagle przed twarzą zaczął biec.
Damy radę. No nie, Freddy jest pod drzwiami.
No to zamykaj.
No ale czekaj, muszę najpierw pójść na mnie.
A. Nie, bo ja nie wiem, jak to działa z Freddym.
No i shit.
Już?
No i on teraz będzie nam siedział przez jedną godzinę, czy tam nawet więcej.
Tak?
No. Nie mogę.
No way. To weź jakieś hi mu zrób, jak w FNAFie 3, nie wiem. To nie Springtrap.
No. Niestety.
Hello, hi.
On nam wyczerpie całe procenty. To jest...
Ale to szczerze, jak my mieliśmy to inaczej odegrać? Nie, mogłeś go dłużej
No bo trzeba się tak, mogłem go dłużej przytrzymać, ale jakby skupiałem się bardziej na Foxym.
To się nie... A, bo... Znaczy, no bo Foxy to i tak chyba gorzej z Foxym, szczerze. Bo jak się nie będziesz na nim...
Nie, bo zobacz, ile on siedzi.
No bez jaj.
No jeszcze siedzi. Ja to sprawdzam na kamerach, bo go tak tutaj nie widać.
Już, już, no.
No piąta jem jest, no.
No to niby szansa jest.
Jakaś tam mała szansa jest.
Ale musiałby teraz pójść jakoś.
Tak, musiałby pójść.
No i klopsik.
No chyba klopsik.
Bo Bonnie mnie już podjeżdża.
Nie, jakby oni tu przyjdzie, to mamy już deada instant.
Poszedł sobie. Nie, on nie idzie tu.
Jeszcze jak Chica tu przyjdzie teraz, o nie, to będzie najgorsze.
No, co jest? O nie, znowu idzie Bonnie.
No Freddy idź sobie.
O nie, podjeżdża nas powoli. Aha. No i pod drzwiami jest.
Nie, nie gad.
No, na pewno nas podjedzie.
Nie ma Freddy'ego!
Ale on jest. Wyłącz drzwi. Koniec.
Ale tak był Freddy. Nie, dobra. Jakby teraz tak nagle...
Żegnaj.
Ty, ty, ty.
Nie, to niemożliwe.
Gdzie jest ten Freddy?
Cicho. Co?
Co? Jest! Udało się!
Co?
Nie wierzę! Nie wierzę! Nie wierzę! Nie wierzę w to! Nie wierzę.
Co się odwaliło właśnie?
Nie wiem. Gdzie on był? Ten Freddy. Gdzie oni byli wszyscy?
Gościu. Oni już zaczęli nasz... Ej, chyba Freddy na samym końcu odszedł, wiesz? Tak mi się wydaje.
Ja nie mogę.
Ej, ale ktoś nas zaczął podjeżdżać, bo słyszałem taki jakby głośny krzyk czy coś. Ktoś już nas chciał podjeżdżać chyba.
No ja też właśnie. Ja, zrobiliśmy to. <laughs> Co jest?
A, nie wierzę.
I to za pierwszym podejściem.
Za pierwszą próbą.
No.
No to teraz szykuje się kolejny odcinek z piątą i szóstą.
O kurde, nie.
Ja. Ale fart. To było mocne naprawdę.
No Jezu. I to jak? 28.
Jo, 30 prawie.
C.
I C dostałem.
Ja też.
No to chyba chodzi o baterię, tak mi się wydaje, że mało.
No chyba tak, też mi się tak wydaje. Ale wcześniej mieliśmy 1%.
No, więc jak chcecie kolejny odcinek, to 16 łapek w górę.
Tak, dokładnie. A potem zrobimy z tego serię i będzie FNAF 2, FNAF 3, FNAF 4, Sister Location, polowanie w piwnicy.
O Boże, będzie ciężko.
Ej, ale musimy zrobić te polowanie w piwnicy, bo ja to chcę.
No, to będzie na pewno.
Basement Hunts.
Kiedyś to się stanie.
No.
To jak dobijecie 16 łapek, to będzie na pewno odcinek. No i jak będzie mniej, to zobaczymy, no bo no.
Pomyślimy, no.
Pomyślimy, tak. No to ja się z wami żegnam i do zobaczenia.
Cześć!